Siemandero, to znowu ja i lecimy z kolejnym odcinkiem z gry Need for Speed Unbound. E, mamy dzień, mamy misję, jedziemy, zaraz się dowiecie gdzie i po co. Taka mała niespodzianka, żeby nie było. Jeden wyścig już sobie zaliczyłem w dzień, e, bo troszeczkę, no żeby nie było tak nudno, no to trochę zrobię krótsze te odcinki i będziemy ogrywać to, co tam, nie wiem, jakieś fajniejsze, jeżeli jest danego dnia. <clears throat> Mamy wyznaczony cel i lecimy po zadanie zlecone przez telefon, nie takie mapowe. O, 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 już się popisuje Drift King. <laughs> Miałem o-, nie ogrywać tego dnia, ale wyszło mi, wyskoczyło mi fajne zadanko, więc mówię ogram, bo mi na ostatnim live'ie mówiłem, że chyba dopiero skupimy się na nocce, gdzie będzie do wygrania fura. I mówię, ogram sobie ten dzień <clears throat> na spokojnie, ale no właśnie, wyzna-, wyskoczyło mi zadanie, więc sobie zaliczymy to zadanko. Może jeszcze jakiś wyścig, bo tam później będę miał do zrobienia wyścig wytrzymałościowy i jeszcze jakiś mam wyścig, bo teraz też jechałem sobie próbę tak jakby driftu. Eee, no to bez problemu tam. Och ty kurde, myślałem, że mu śmignę przed maską. Mamy policję przed sobą, no troszeczkę tak jakby mikro ułamek obławy mam nabity. Zaraz mi skoczy pierwszy poziom. A czemu oni tu stoją? Jechać. Tu mamy zaraz zadanko, więc już nie będę kusił losu. I zobaczcie, co my tu mamy. Mazda R X siedem. Lecimy. <clears throat> Trochę mam chrapkę, troszeczkę mnie rozkłada. Wszyscy dookoła, kurde, mnie. Yy, wszyscy dookoła mnie chorowali. I w pracy, i kobita, i tak dalej. No i w końcu i mnie troszeczkę rozłożyło. Dobra, o, pyk. Taka, może taką miniaturkę sobie walniemy. No i dobra, dostarcz furę, pośpiesz się, zarobisz więcej. Czyli mamy minutę czterdzieści na trzy tysiące dolców. Lecimy. trzy, dwa, jeden. Poszli.
Oj, mamy dźwięk, kurczę, wankla. Ej, w ogóle my tu musimy zaliczać te bramki, ja nie mogę sobie jechać na skróty. Ach, szkoda. Czyli nie mogę sobie dojechać dowolnie. Uuuu, ale to było dobre. Albo grubo, albo wcale. Tak jeżdżą chłopaki z Chicago. O! Oh shit, i tak się obtarł. Dobrze, że tutaj nie są liczone zniszczenia. I lecimy bokiem. O kurde, ale poleciałem. Ja pierdykam. Ale poszła szeroko. A tak ładnie się złożyłem. Więc mówię, mam chrapkę troszeczkę. <clears throat> No i jesteśmy na miejscu. Fura dostarczona. Mamy trzy tysiące dolców i lecimy już po normalne zadanka.
Mazda dostarczona. Trudno się było z nią pożegnać.
Już? Pojedź tak w grandzie, a samochód jest twój.
To był moment.
Hej, nie zapyszaj.
Nie, masz talent. Nawet Tess jest pod wrażeniem, a ona jest... No wiesz, jaka.
No, wiem.
O, ten twój pomysł na rozreklamowanie warsztatu.
Jaki pomysł?
Hmm. Może dałoby się wykorzystać tę kamerę. Ja pod maską smaruję... Yy...
Na litość boską.
Skończyli gadać, czy nie skończyli gadać? Dobra, tu mamy skrytkę. E, mamy próbę prędkości, więc lecimy. Wpisowe tysiąc pięćset, do wygrania cztery i pół tysiąca. E,
Przestań.
Ciekawe, czy adres ostrefury kropka com jest zajęty.
Nie googlaj tego.
ale musicie przyznać, że miasto jest pięknie odwzorowane. No mega realistycznie sobie to wszystko wygląda. I, i sama rozdzielczość tej gry, kurczę, bardzo ładnie to wszystko czysto tak. O shit.
No więc lecimy. Próba prędkości, klasa A, duża kasa, tysiąc pięćset wpisowego. I możemy jeszcze sobie zrobić zakładzik, oczywiście. A, było jakiś bóg, bo miałem zaznaczoną just, Justysię, <laughs> była B M K i koleś. <clears throat> Dobra, lecimy. Kurde, ja tą fabułę, jak tak będę ogrywał, kurde, jeszcze jestem cały czas na pierwszym tygodniu, to my do świąt, kurde, nie zdążymy, ale mam nadzieję, że się to podoba. Będziecie, ci co, no nie mogą pograć sobie w tą grę, bo niestety, no albo sprzętowo nie wyrabiają, albo no są na konsolach starszej generacji, no to sobie mogą przy okazji po prostu pooglądać. Chyba w ostatniej chwili się wbiłem w ten dobry start.
Już nie mogę się doczekać.
Całko- zawsze o tym zapominam. Dobra, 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 dobra. Policja.
Jestem pewny, że to nie potrwa.
Ło.
Centrala, wznawiamy pościg za podejrzanymi. Nie patrz teraz, bo za moment cię wyprzedzę.
Ach, zdążył. Myślałem, że się wbije kolesiowi pod prąd w maskę. Uuu, ale mi tutaj z wody zrobili.
Nie martwię się. Jeszcze.
Dobra, nitro. Lecimy na fulla. O, o, dobrze, że się ślizgnąłem po tej bandzie, bo już kurde nie wyrabiałem.
Wiedziałam, jak jeździsz. W końcu przegrasz.
No i meta. Łatwy wyścig. I cyk. Więc został nam jeszcze jeden wyścig, chyba że jakieś nam zadanie wskoczy. You going down this Saturday. Nie wiem, czy mówiłem, czy wiecie, skąd się to wzięło. You going down this Saturday, you going down. Artur Szpilka, jak miał walkę. Jeszcze e, to były te czasy lekcji pokory Artura. Bardzo dobry pięściarz, ale troszeczkę później zaczął, zaczęła mu palma bić.
No i miał kilka lekcji pokory. Mamy tutaj wyścig ostatni, to jest zlot, yy, te daleko odnoszy, to jest ten wytrzymałościowy, tu będzie dużo policji, więc trzeba go szybko przelecieć, pozbyć się policji, jak najmniejszy level nabić policji, bo później przechodzimy na nockę, nie? Więc jak najmniejszy level, żeby dowieść na noc. Tu już mamy tylko klasę B, klasę B, tu mamy te kurcze pokazówki, jakieś takie rozwalanie tych, tych beczek, tu mamy dwa B, więc olewamy. Więc sobie jedziemy przez miasto, trzeba uważać na policję, mamy pierwszy poziom obławy, <clears throat> żeby nie kusić losu. O, może tu podjedziemy? O, dało radę. <clears throat> A, tu mamy już wszędzie policję, jak widzicie, już na radarkach i widać. Trzeba cały czas obserwować mapkę, żeby się w nich nie wpakować. Ja sobie ominąłem tą bramkę, żeby mi tutaj G P S-u nie psuła. Jedzie policja, jedzie policja. Dobra, zdążyłem wyłączyć furę. Przy okazji zbierzemy sobie graffiti. Co my tu mamy? O proszę, jaka czacha. Spokój. Gdzie trąbił na mnie. You going down. Uuu, nie odbił mi w drugą stronę. Nie ma to jak napęd na cztery do driftu. Przedłużamy, przedłużamy. Jest, poszło. Policja. Szybko omijamy radar. Jesteśmy schowani. Dobra, udało się. Oni też skręcili, więc możemy lecieć.
You going down. Oczywiście zakład. Nachapiemy się kasiorki, bo niedługo przecież będziemy kończyli pierwszy tydzień. I w drugim tygodniu już trzeba będzie furę szykować pod wyższą klasę. Inną furę oczywiście może sobie kupimy, albo coś z wygranych fur sobie przystosujemy. Kwestia tego, jakie fury nam wpadną. Albo może sobie kupimy furę z właśnie z tej edycji Palace. No kwestia tego, jak będzie nas stać. Dobra. I jest, mamy start. Pyk, wyprzedzamy ich na starcie.
Już nie mogę się doczekać. To było specjalnie?
Kurde. Chciałem drafta zrobić, ale za wolno trochę jechali. Nie?
Muszą się bardziej postarać, żeby mnie powstrzymać.
Dobra, spadać z drogi. Tego muszę tutaj złapać, żeby mi za daleko nie odjechał, żebym go cały czas leciał za nim w drafcie. Uhuhu. Nara.
Policja dołącza do wyścigu.
<clears throat> Jedź, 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 jedź. O, ale wyleciałem.
Centrala, patrol przyłącza się do pościgu.
Easy money, easy money.
Zamienimy się miejscami?
Pyk. A pamiętacie początki, jak narzekałem na model jazdy? No już człowiek no, zaczyna tak jakby bardziej ogarniać, wgrywać się w grę, wczuwać się w grę. <clears throat> Ale też no, kwestia tego, że auto lepiej zaczyna jeździć, nie? Tuningujemy je sobie.
Cholera, załatwiono nas!
Policja przed nami. Mamy pięćdziesiąt procent wyścigu.
Cześć wszystkim, tu patrol, jesteśmy gotowi do akcji.
No, warto by było ich szybko zgubić, żeby level się nie nabijał. Jak ich zgubimy w wyścigu, to później po wyścigu nie będziemy mieli obławy, tak jakby, nie?
Nie martwię się. I jeszcze.
O, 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 i...
Trochę nie podoba mi się jedna kwestia. Jak w coś wjeżdżamy, przykładowo teraz w ten worek wjechaliśmy, albo zauważcie, jak nieraz wjeżdżam w kamienie jakieś, to jest po prostu takie puh i znika to wszystko, nie?
Patrol wycofuje się z pościgu.
Że nie, nie wiem, nie rozsypują się śmieci, kamień się nie kruszy, nie rozpadają się kawałki kamienia na przykład gdzieś tam, nie? Tylko po prostu puh i koniec, i znika. O kurde, jaka zmyła. Ja chciałem jechać w prawo. No, jeździ tam policja. Ale dobrze, że oni jadą za mną, oni ściągają całą uwagę na siebie. Odstawiliśmy ich ładnie. Tak jak mówię.
Widziałam, jak jeździsz. W końcu przegrasz.
Easy man, easy man. Drifting. Nie, to power slide, a nie drifting. O, teraz jest drifcior. Przedłużony, pyk. I lecimy. Którą drogą? Drugą drogą. A nie, bramka jest tu po lewo. Ja bym pojechał już tamten. Fuh.
Oho, nie powinnam tego mówić, ale jestem pod wrażeniem.
Ale bajera. I billboardzik nasz. Chyba że... O, myślałem, że przelecę nad nim. Ale to było dobre. Więc mamy to. X, dalej. Szybka akcja. Zjeżdżamy na chatę. O nie, wznowienie pościgu. Kurde, ale mnie wych... Wychuj. Od razu sobie robimy tak. Kryjówka. I lecimy na kryjówkę, my ich zgubimy po drodze. Zresztą w ogóle mnie nie ganiają. A, no to widzicie, no, wznowienie pościgu, ale nie miałem pościgu. No to lecimy na kryjówkę, jeszcze tylko wejdę sobie w mapkę szybciutko. Sprawdzimy, czy żaden jakiś do, nie doszedł wyścig. Nie, no wszystko poznikało, zostały tylko te B. My jesteśmy tutaj, lecimy na chatę tutaj, dobra. Pojechałbym przełajowo, co myślicie o tym? Zobaczymy, pozwiedzamy. No i chyba dobrze zrobiłem, bo co widzicie, policja jest po prawo. I lecimy do odciny. Podejrzewam, że zaraz się gdzieś wbijemy. Ale dobrze poszło. Znowu policja przed nami. Pojechali w prawo, my jedziemy w lewo. Uuu. I policja jest po lewo. Ale my już jesteśmy w dziupli naszej. I kasiorka dowieziona. No.
Ty, no jak ma tak to wyglądać... O, jest. To już by mnie z trzy razy policja złapała, jakbym chciał szybko wjechać do domu. dziewięćdziesiąt pięć tysięcy mamy na koncie, zmienia się nocka i nockę już ogramy sobie w kolejnym filmie, więc zostaw łapkę, jak jesteś nowy na kanale, zostaw subika, lecimy po w sumie teraz cztery tysiące subskrypcji, już pękło trzy i pół tysiąca.
Wiesz, czy Jasmine będzie startować w kwalifikacjach? Czy zostawi to swojej ekipie?
Nie, ale z tego, co słyszę, nigdy nie cofa się przed wyzwaniem.
Eee, strzałeczka, do następnego, cześć.